Nie ma.
<laughs> Co?
Nie ma co?
Zaraz przyjedzie, zaraz będzie.
Idziemy tu?
No.
czterysta pięćdziesiąt, gdzieś za siedem i pół tysiąca.
Tak? Pytanie wyrwałem. <laughs> Nie no. To jest prawie porobione.
A ty, panie, ile, ile masz? To czterysta pięćdziesiąt?
czterysta pięćdziesiąt.
Nie no.
A który to jest rok?
Dwa pięć. Twój?
Dwa dwa.
No to pierdolę, to ma jechać.
dwa tysiące pięć?
I tylko najważniejsze, że on porobił tą głowicę, cylinder, klocki, jeszcze nie wszystko nowe jest, no.
Będzie chyba? Nie wiem, chłopie, był na tych typu do pięciu gdzieś sobie robi ta parada, bo nie wiem, babka chłopie, to latała.
Higashi, wydech. <laughs>
To co, gdzie jedziemy? Nie, nie wiem, może przejechał tam na... Nie wiem, na tego lasu może, tak?
czterysta pięćdziesiąt to daje czadu, co?
No ale to czterobiegowe jest.
Tak?
No.
O.
Ty, kurwa, wsiadł ten chłop, ja jeden naleję, dwa, mówię, rwie na kółek ditko, nie?
A...
Trzy, cztery, pięć, a to, szukam piątki, nie ma.
<laughs>
No i faktycznie, to jest czterobiegowe.
Ale to wyjdzie, nie?
Nie wiem.
Idzie.
Na bank idzie. Na bank.
Na, to powiem ci szczerze, na bag, ale
Ale już chcesz jeszcze zmieniać, czy, czy już koniec?
chcę, chcę, chcę jeszcze, no ale szukam, ty, co jest, kurwa?
Już tak? Ale już nie ma. A to w każdej tak, no ja też miałem, też.
Też tak masz, też tak masz.
Też miałem pięć.
<laughs>
Stary, tutaj też masz.
Ty tak masz pięć biegów, nie?
Co?
Pięć biegów.
O, cześć, chwilę. Pa, interkomik, nie? Halo? Yy, nie, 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 jeżdżę, wiesz? Dobra, no siema.
On ma dłuższe biegi ten.
No i pa, jaka fajna sprawa. <laughs>
No. To dawaj tu na górki, ja was ponagrywam póki jasno jeszcze.
No to tam o...
O, dobry, dobry.
Dobry, dobry.
Jednak się jeszcze ten, no, wywaliłem się tam, nie? I patrz, co się stało. Klamkę połamałem tam.
Nie żartuj. No troszeczkę tylko. A nie, całą.
No, wypadła mi, teraz sprzęgła nie miałem, no tak się chuju, gdzie jest super.
A miałeś tu podkładkę dać, dlatego że ona lata tak.
Ale masz drzewo.
Nie, tam, wcześniej jak tam, nie, wcześniej na teraz jak tam sprzęgła tam wypadła, wywaliłem.
O, tutaj jeszcze. Kurwa, ślisko jest.
Ślisko, no, no. A jakie masz ciśnienie?
Kurwa.
Ona ciśnieniami są.
Cztery pół niecałe.
Tak? A to dobrze.
Piekielna moc.
Co jakiś czas, co jakiś czas mi spada i sprzęgła nie mam i sobie muszę ją poprawiać, no wtedy.
No to już jest, co to co to za klamkę żeś kupił?
No pa, i czasem sobie tak spadnie i sprzęgła nie mam wtedy.
To masz to, to staro założysz.
A tamta stara tak samo pękła.
Musisz sobie niełamkę kupić. To nie ma wyjścia, nie, tylko nie łam.
Tamta stara tak samo pękła. Tamta stara tak samo pękła.
No, to tylko nie łam.
A niełamka to by chroni... No, niełamka się tak wygina w górę, nie? A co to ma, jak się tak wygnie w dół? Znaczy w sensie taką jak się wygnie, co?
To ci się wygnie na zaczepie, to luzujesz te śruby, żeby mocno nie były.
No to co mi da niełamka?
Nie złamie się.
Ej. A co ty kurwa? A co ty masz tutaj? Aha, barga. Gdzie jedziecie?
Tam do nas na jedynki, tam.
Tak, tak. Ale będzie teraz gasła, kurde, jak mi sprzęgło będzie spadać. No ale zobaczymy, jak się jeździ.
Dobra, to trzymajcie się. Na razie.
No to narka.
Na raz.
Siemano.
No ale że akurat dzisiaj. Nie mogłem tego jutro zrobić.
Jedziemy tutaj na lewo? Tu sobie jedziemy.
Dawaj tamtędy. Tamtędy dawaj prosto.
Dobra.